Myśli na każdy dzień. Sługa Boży Wenanty Katarzyniec, dziewiątego marca. Żałuję tego, że nie dbałem o chwałę Pana Boga, że nie chciałem dla Niego nieraz małej uczynić rzeczy, chociaż On dla mnie tyle uczynił. Od teraz już będę pamiętał o tym, że mam zawsze czcić, wielbić Pana Boga i będę to czynił w moich modlitwach i we wszystkich czynnościach.